Witamy w Twitchowych wiadomościach. Shelly ostro o Nexie, drama lolowa, Cinkrof kontra Nervarien. Niedługo Mistrzostwa Polski, Bungee na mieście. Zaczynamy prosto z ostrej rury, bo proszę Państwa, Witold Gucio Tacikiewicz dowiózł kontent stulecia. Jak ktoś ma jeszcze wątpliwości, że to streamer numer 1, to przygotujcie się na kino absolutne. Najnowsza gorąca gra ze Steama, malowanie i schnięcie ściany.
Niech sobie kulturalnie farba schnie. 3 złote zapłacę za to. To chwileczka, kupuję. Paint Drying Simulator. A, można podgląd zobaczyć. Gówno. Zbyt normalne. Nawet. Nie, jakiś taki kurna. O, to fajne. Nawet. Fajne. To no. Dobra. 6 godzin. Chwilkę, jeszcze zakawkę zrobię. Mam nadzieję, że mi nic nie ominie. Zaraz jestem i gramy dalej.
No i 10k widzów, a wy nadal projekty, turnieje, zawody, nutki, kolaby. A tu wystarczy odpalić gierkę ze schnięcia ściany. W dupie zresztą z tymi turniejami i projektami. Największa beka z tych, co sieją patologię i się upodlają za 1000 widzów, a golem se patrzy, jak schnie ściana. Streamer numer 1. No a Multas, który byłby streamerem numer 1, gdyby nie jeden głos na Antosiach, skończył marnie.
Jestem przeklęty, kurwa.
Własna baba go poniewiera i bije na live'ach.
No. Piąstki, kurwa, no weź, spiep! I to mówicie, że ja jestem, kurwa, patusem jebanym? Odejdź ode mnie.
No nic, trzeba się następnym razem mocniej postarać. Czekamy na schnięcie ściany. A jak o staraniach mowa, to jest jeszcze jedna sigiemka. Kamil Demons Amrach, który na Twitchu i Kiku łącznie napierdalał w giereczkę niemalże 24 godziny. A gdy zakończył streama na Kiku, to co zrobił? Druga zmianę. Zaś odpalił na Twitchu, by zrobić sponsorkę, po której męczennik miał siłę jeszcze oglądać debatę polityczną, którą w dość emocjonalny sposób komentował, a w zasadzie to brał w niej udział Bagietson Michael.
I zaproponować prawdziwą transformację energetyczną, która nam jest potrzebna. Inwestować również w zeroemisyjny transport.
Czemu tego nie robicie? Kurwa, mieliście tyle lat, kurwa, oszołomie jebany.
To jest dokładnie wszystko to, co ja robiłem w Warszawie i co robię w Warszawie, bo to jest nam potrzebne.
Tyle lat! To sprzedajecie wszystko, kurwa.
To jest po prostu win-win. Wygrywamy na tego typu rozwiązaniach. Trzeba reagować, jeżeli dzieje się zło. Trzeba reagować, jeżeli słyszymy kłamstwo.
Trzeba reagować, jak dzieje się zło.
I o tym są te wybory.
Nie głosujcie na Trzaskowskiego, bo to jest największe zło.
Idźcie do tych wyborów. Mobilizacja jest bardzo potrzebna, bo te wybory właśnie o tym są, o uczciwości.
Sam się przyznał do tego.
Proszę was wszystkich o przejrzystość, ale przede wszystkim jak prawda.
Tak, tak. Ty będziesz pomagał to tylko Niemcom, kurwa, oszołomie.
Dlatego, że tej prawdy po prostu polityk nie może się obawiać. Najważniejszy jest interes Polski. Oczywiście te cła są z nim sprzeczne i dlatego warto z Trumpem było na ten temat rozmawiać.
Tak, ty na interes Polski. Jak się dostaniesz, to wszystko, kurwa, sprzedasz do Niemiec.
My potrzebujemy z Ameryką dobrych relacji handlowych, potrzebujemy umowy.
Razem z Tuskiem, kurwa.
Piotr Szeliga ostro skomentował słowa Nexa ze spotkania IRL Bungee, zarzucając mu manipulację widzami i śliską narrację w swoim kierunku.
Janusz, powodzenia, jak jesteś, widzowie, kibicujcie o 16. Shelly oficjalnie mówił, że ogląda każdy mecz, a dostałem weryfikację i screeny z Twitch Trackera, że nie ogląda żadnego.
Czekaj, bo poduszka tu. Nie ogląda w ogóle?
Bo w każdym meczu miał streama. To była afera.
Bo gramy i ja mówię tak, a do Janusza mówiłeś, że każdy mecz G2 oglądasz. On, no bo oglądam, oglądam. A ja mówię tak, dobra, kto pierwszy mi pokaże z Twitch Trackera statystyki, jak G2 ma mecze, to dostaje stówę. I mi wysłali rozpiskę całą, człowieku, jak żadnego meczu nie oglądał. Bo streama miał. Nie. Szparagów to był żurek.
To jest kłamstwo oficjalne. To co teraz Next powiedział, to jest kłamstwo oficjalne, bo kurwa w chuj meczy ci tu nie oglądałem. Nie obejrzałem może z dwóch, maksymalnie trzech meczy, kurwa. Na te wszystkie, które były.
To już drugi raz, jak redakcja łapie Nexa na zaczepianiu Piotrka. Chłopaki są jednak ziomkami i często razem pykają, tylko czy w końcu nie nadejdzie moment, gdzie Piotrula nie wyczymie? Subujcie i bądźcie na bieżąco.
Drama oficjalnie? Nie, nie, no ale to co mówi Next, to jest kłamstwo. On to robi pod publikę, bo to widać.
No a jak już wspomnieliśmy o Irelu Bungee, no to chłopaki po Giewoncie spotkali się na mieście w nieco poszerzonym składzie. Niektórzy nawet przyszli dwa razy w to samo miejsce.
Przepraszam, może pan stanąć obok niego? Ja pierdolę. Bracia! Ja pierdolę.
Dobrze bawili się na mieście, ale bez większych dymów, typowy fajny streamek z rodzinnej atmosferki. No i beka z co niektórych widzek.
Słyszysz to?
Co to było?
Laska się kurwa, laska się między nas wpierdala, przytula się do Maćka kurwa i mówi, błaga go chłopie, czy może koszulkę? Ona powiedziała tak, zrobię wszystko, zrobię wszystko, możemy się umówić, coś tam. A kurwa mecz za nią idzie jej chłop.
I on tak, ej!
I on tak, ej! Ja mówię tak, ile z nią jesteś? 1,5 roku. Mówię, nie, jest za późno jeszcze.
Ortiz ustosunkował się do słów NZ podanych z poprzedniego odcinka. Tym razem bez owijania w bawełnę i filozofowania dał prosty, jasny statement. Ogółem to Ortiz został podgryziony przez NZ o relację z pewną streamerką, gdyż jakiś widz na Kiku o ukradzionym niku na streamie Suchara kąsał NZ. NZ, czytając wiadomość na głos, odbił piłeczkę z strony Ortiza, ale tego prawdziwego. Prawdziwy Ortiz napisał więc na PW wyjaśnić sprawę, a NZ skomentował to jako dziwne, nienormalne zachowanie i nadwrażliwość, co było w poprzednim odcinku redakcji. Ortiz zabrał więc głos publicznie, bo zostało to wyciągnięte w public.
Tylko po prostu to normalnie jakiś ziomek chyba na czacie to poddymiał, nie? Ja to nie wiem, czy przeczytałem, czy po prostu tak ten. I normalnie to leciało dalej.
A czemu nie, ej, ale czemu on nie powie, że został sprowokowany przez jakiegoś ziomka z czatu, bo pisał coś o nim i o kimś jeszcze i po prostu, żeby odbić od siebie uwagę, to wbił się we mnie totalnie bez powodu. Losowej wiadomości na czacie dał się sprowokować i odbił piłeczkę we mnie, gdzie ja tam totalnie w ogóle nawet... Jedyny powód, dla którego tam jestem, to jakiś ziomek miał i nickname jak ja.
No nie wiem, tak dla mnie to, skoro każdego zawsze ciśniemy o to, że daje się prowokować ludziom, znaczy widzom, tak, i to jest coś złego, no to nie wiem, czemu teraz byśmy tego nie mieli zrobić. Spłakał się, bo jakiś widz go zaczepił i zdziwił się, że osoba, w którą odbił piłeczkę, nagle ma do tego problem, że odbiła w moją stronę. To czemu nie odbił w stronę Karoliny? Jak taki mądry jest. Dlatego mówię, że dla mnie to jest po prostu absurdalne, jeszcze do tego wyciąga to sobie na stream, gdzie znowu to on kurwa zaczął, bo pierdoli jakieś rzeczy na swoim streamie, tfu, na streamie Suchara, gdzie ja do niego w ogóle nawet nie spiąłem się na streamie, tylko napisałem, powiedziałem, że ej, napiszę do niego prywatnie.
A jak już dramki i aferki, no to proszę Państwa roszady i zamiany w Rift Legends. Już niedługo finały na żywo i tak prezentuje się drabinka, ale dziwne ruchy Nervariena, zamiana godzin oraz LAN bez publiki wyjątkowo podkurwiły Cinkrofa. Cinkrof na początku mówił, że organizacja i terminy meczów w Rift Legends śmierdziały mu już od początku.
I miałem takie, okej, ale w sumie to czemu mielibyśmy nie grać na FMS, kiedy była moja drama z Rybsonem, było to mocno nahypowane, ale okej, dobra, nie znam się na promocji, może mieli jakiś plan, tak, wokół tego.
Ale teraz miarka się przebrała. Drużyna Cinkrofa Forsaken, jak i widzowie wiedzieli, że Mistrzostwa Polski, finał oraz play-offy będą na lanie, czyli na evencie na żywo. Zachęcali więc swoich fanów do kupna biletów, promowali swój kod i tak dalej. A jak się okazało, play-offy będą na lanie na żywo, tylko że bez publiki i na zapleczu.
Całe playoffy są na lanie. Ale sprytny Damian Ziaja nie poinformował o jednej rzeczy, malutkiej rzeczy, że playoffy są na lanie. Tylko że te playoffy są na lanie bez udziału publiczności. Te playoffy bez udziału publiczności również mają nie odbyć się na głównej scenie, tylko mają odbyć się na backstage'u. Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda backstage, tak zwany turniejowy. Dostałem taką fotę od niego, więc pokażę wam, jak to wygląda. Ma to wyglądać tak. Więc no kurwa, mówię chłopakom tak, no kurwa, trochę dziwnie, nie? Trochę dziwnie. Mieliśmy grać, wiesz, na scenie z publicznością. Sytuacja wygląda tak, że Kaseko sobie już, wiesz, tam ogarnął transport, tak, na tą środę z ziomeczkiem, wszystko przygotował. Moja mamusia sobie wzięła urlop w pracy na czwartek, żeby przyjechać. I co? I nagle okazuje się, że jest to kurwa bez udziału publiczności. I ta informacja trafiła do nas 8 maja.
Więc jak drużyna Cinkrofa i Kaseko przedupczy mecz w czwartek, to po prostu każda osoba, co kupiła dla nich bilet, nawet ich nie zobaczy. W skrócie, to, że chłopaki grają na evencie na żywo bez publiki, nic nie zmienia dla widzów. Po prostu chłopaki na kamerkach w tle nie będą mieli swoich pokojów, tylko zaplecze. Cinkrof więc skrytykował Rift Legends i posunięcia Nervariena.
Taki jeden dzień kosztuje 120k zł, masz pożyczyć? Nie, Damian, to nie chodzi o to. Chodzi o to, że Spierdoliliście komunikację, zrobiliście ludzi w chuja. Zrobiliście dosłownie ludzi w chuja. Ludzie kupili bilety, zrobili sobie wszystko pod playoffy i myśleli, że zobaczą drużynę Forsaken na lanie, bo komunikacja była taka, że całe playoffy są na lanie. Więc zarezerwowali sobie ten czas, zarezerwowali sobie hotele, zarezerwowali sobie pociągi. I nagle okazuje się, że Forsaken, jeżeli przegra w czwartek, to nie pokażą się w sobotę na lanie.
Ponadto twierdzi on, że nie ma sensu przyjeżdżać na lana, jak nie ma publiki i nie zagra na nim i tak, bo miał lekarza w czwartek, a na ostatnią chwilę godzina jego meczu zmieniła się, co potwierdził również Makuk.
Czyli my mieliśmy grać później, a nie wcześniej. No i później na Twitterze okazało się, że jednak gramy wcześniej. No i tutaj też to potwierdził Makuk, tak? Czyli Makuk. Tutaj potwierdzam ze strony FMS, do wczoraj byliśmy przekonani, że gramy pierwszy mecz, dla nas zmiana wyszła na dobre, a rozumiem, dlaczego Odi mógł mieć ten problem. Ja w czwartek nie przyjeżdżam, mam lekarza na godzinę 16, przekładałem tego lekarza, bo mieliśmy kurwa zagrać później, przełożyłem tego lekarza z godziny 10 na godzinę 16, bo to jest jedyny kurwa termin. Przepraszam, ale ja nie będę robić z siebie debila.
Do czwartku jeszcze daleko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i kto zostanie mistrzem Polski w LoLa. Odkąd legenda odeszła z Rift Legends, zainteresowanie ogromnie spadło, ale wszystko jest jeszcze możliwe, kiedy drużyna Rybsona i Cinkrofa zetrą się ze sobą w finale na żywo. Ale żeby do tego doszło, Rift Legends musi rozkminić z tą czwartkową sytuacją, gdyż Cinkrof tak trochę korzysta tu z technik szantażu. No i muszą jeszcze wygrać, ale to już w kolejnych odcinkach na Raesa.